Lechu oraz Ryciu.
Tylko musimy chwilę poczekać na trzeciego jurora.
A spoko, spoko, nie ma problemu. Temat Lecha to debiut roku.
Debiut roku, Lechu zje te cipy. No wiadomo, na scenie to M V P, więc to jest tak, stary, wiesz co lepiej, weź wypij. Ja tu wchodzę i mogę cię tu wykpić i to jest tak, sprawdzaj, to jest kloszard, segregacja śmieci, każda panna daje kosza. Siemanko szmato, Lechu tutaj wraca jak w soku narrator. Wracam sobie tutaj z bitem i wracam sobie tu do walki z Ryciem. I to jest tak, niezły szok, no Ryciu, zdziwiłem się, to nie był twój rok, to nie był twój rok, jesteś lamusem i cię odprawię stąd, kurwa z przytupem. I to jest tak, z przytupem to powiem, z przytupem moja pięta na jego czole.
Dziesięć. Pięć miałeś jeszcze.
Wow.
Ryciu, twój temat to król się bawi, złotem płaci.
Wow, wow, wow.
Król się bawi, złotem płaci. Ryciu.
Nie mój rok to jest problem, nie lada, ale pojechał, kurwa, to nie twoja dekada i to jest tak, cały czas tutaj płaci, dlatego tutaj ja tutaj bronię jak Wakabayashi i to jest tak, cały czas jadecie dziwko, mówiłeś do mnie sobie wypij piwko i tak naprawdę ja tu sobie żyję i kurwa nawet się posłucham, kurwa piwko piję. Twoje zdrowie. Jednym łykiem właśnie rozjebałem tutaj ciebie, ziomie. Dobra, jadę sobie dalej. Jego kolonii ma, za jego tu życie wziąłem sobie oko cima i to jest dla mnie to naprawdę straszny dramat.
Dziesięć.
On myśli, że werbuje zamek, bo wypiłem kasztelana.
Pięć.
Co tutaj się dzieje? To jest dobra walka, ty jesteś tu niskowartościowy tak jak Warka i to jest tak naprawdę osiedlowy parkour.
Koniec. Koniec.
Z porażką do pociągu będzie jechał do Stargardu.
Dwa razy po trzydzieści sekund. Lechu, Ryciu.
Yo, wiadomo mordy, że Lechu to wygra, król się bawił w koronie Burger Kinga, to jest kurwa tak. Lechu wraca tu z bitem, Ryciu, wiadomo, że będzie zabite, Wakabayashi to niezła zmiana, jego ruchali kurwa, bracia Tashibana. I to jest tak, jeśli znasz te bajki szmato, wchodzę tutaj i rozpierdalam, bo to jest właśnie atak.
Dziesięć.
Sprawdzaj, jesteś palantem, jesteś zjebany, nie jesteś debiutantem. Lechu tu wchodzi i zjada na migi, niestety Ryciuniu, no spadasz z tej ligi.
Pięć.
I to jest kurwa tak, siema ziomo, została ci trzecia walka o honor.
Sześć.
Wow.
Debiutantów kurwa to ty zostaw w spokoju, znalazł się debiutant, ale kurwa w lidze oldboyów, yo i tak naprawdę Ryciu jest od ciebie better. Co kurwa Lechu, już kolana nie te i to jest tak cały czas. On ćpa worki, kurwa nie te kolana, no i nie te korki. I to jest tak Ryciu, to jest na bitach klasa, nigdy nie będziesz jak kapitan Tsubasa, to jest tak. Cały czas tu jadę dla draki i robię zajebisty duet jak Tsubasa z Misakim i to jest tak. Dla mnie to jest straszna zwała, bo ten debil myśli, że to postać jest Dragon Balla. To jest tak.
Sześć.
Ja to sobie rozpierdalam. Rycza.
Sześć.
Yo, postacie z Dragon Balla ja nie zamulę. Twoja panna ssała mi moje smocze kule. I to jest tak, yo, ja już go tu odpulę. Rozpierdalam właśnie teraz tą szmulę. I to jest tak, Lechu tutaj wraca. Odpierdoliłeś, Ryciu, niezłego pajaca. Słabe kolana, muszę go dobić. Ja napierdalam cię, cieciu, jak Janek Błachowicz. I to jest tak, Lechu to jest kot. Janek Błachowicz dla mnie dzisiaj jest title shot.
Dzie- dziesięć.
I to jest tak, stary, ja to zrobię.
Dziesięć.
Drugim razem pomyślesz, jak będziesz chciał stać tu w oktagonie.
Ostatnie wejście Ryciu.
Wow. Napierdalasz, ale ekstra. Na kolanach, kurwa, tak, napierdala na klęczka. Jo i tak. Cały czas tutaj kmina i to jest on robi tutaj w imię Ojca Syna i to jest tak naprawdę tutaj ciągle piją tacy jak my, on chciałby być jak ojciec Pio i to jest tak. Tak naprawdę jadę cię tu pało, tony religijne, ale się tutaj ci nie udało, yo i tak. Ja tutaj prawdę dam bitom, kurwa, przyszedł Lechu, o, Santo Subito, yo i tak naprawdę elo wystyk, kurwa, robimy na niego tutaj egzorcyzmy w imię Ojca, Syna, Ducha, jego problemy w imię Ojca, Syna, Ducha i spierdalaj ze sceny.
Dziesięć. Pięć. Koniec! Koniec! O kurwa! Bardzo optymistyczny koniec. Szczecin! Na jednego zawodnika będzie łatwiej, szybciej. Czy waszym zdaniem w tej walce lepszy był Lechu? Czy w tej walce lepszy był Ryciu? Ach kurwa, no korci mnie jeszcze raz. Lechu? Czy Ryciu? Szanowne jury, a panowie staną. Poproszę Rysz Ryszarda Rycia tu. Wiem, że nie masz na imię Ryszard, masz Mateusz. Na prawo Ryciu, na lewo Lechu. Raz, dwa, trzy. I mamy dogrywkę. Mamy dogrywkę. Pierwsza dogrywka dzisiejszej, dzisiejszego finału. Jak dogrywamy, Kapsel?
Powiedz, nie wstydź się.
Dobra, słuchajcie, robimy dogrywkę, e, odwracamy kolejność po jednym wejściu na temat, po trzydzieści sekund i pamiętajcie, że bardzo ważne jest tutaj trzymanie się tematu. Eee, Lechu, pamiętaj. Czyli teraz e, zaczyna Ryciu, tak?
Ja, teraz ja, no.
E, I wasz wspólny temat to Imperium Ojca Rydzyka.
Uuu, dogrywamy to Szczecin.
Łapy, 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 łapy.
Łapy, łapy.
Wow.
Dostał auto be do, od bezdomnego, to jest prawda. Tylko że Volkswagen Polo to jest jego Maybach. Tak naprawdę dla mnie to jest sytuacja. Twoja morda jest na zawsze tutaj rozjebana. Chodzę sobie z tacą, jest taka technika. Wrzućcie mi się może tu na Imperium Rydzyka. Jo i tak naprawdę mega. Wrzućcie mi się może kurwa na piwo dla Lecha, bo go nie stać. To jest śmieszne. Cały czas ja ciebie tutaj jej rozjebię. Cały czas, ziomeś, jesteś przykry i nie wygrasz, nie pomogą ci tu nawet modlitwy. Dobra.
Dziesięć.
Rozjebane, właśnie ciebie tutaj lirycznie wyruchałem i to jest tak naprawdę. Ziomie, Mateusz cię tutaj wyruchał, a nie ojciec Tadeusz, to jest tak.
Pięć.
Jo, jeszcze jeden wers.
Okej.
Jo, ej, idzie do lasu na grzyby, to jest taka technika. Chciał coś znaleźć, ale znalazł tylko Rydzyka.
Przejście.
Yo, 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 yo. Wyszła z bidula ta jebana niunia i poszedł szukać ojca prosto do Torunia. I to jest tak, Toruń, Lechu cię rozliczy. Toruń, dziweczko, przestań pierniczyć. I to jest tak, Lechu, Toruń, weź się kurwa Lechu, weź tu utoruj. I to jest tak, stary, mam te wersy, jesteś gruby. Przydałby się modlitewnik. I to jest tak, yo, sprawdzaj ziomka, ale na siłowni go przygniotła kurwa pięćdziesiątka. To jest tak, sprawdzaj, czary mary, jak Ryciu to ja podnoszę takie ciężary. I to jest kurwa tak, sprawdzaj teraz, Lechu wchodzi tutaj kurwa na melanż. I to jest tak, on jest pajacem, u Rydzyka to chodził kurwa i zbierał na tacę.
Dziesięć.
I to jest tak, sprawdzaj bieda, miał taką mordę, że nikt hajsu nie dał.
Pięć, pięć.
I to jest kurwa tak, mam punchline, a nie, w pierwszym rzędzie była jego babka.
Koniec. Koniec tej dogrywki. To jest tak śmieszne, mówię to poważnie, że w dniu dzisiejszym, wiem, masło maślane, dzisiaj się dowiedziałem, czym jest modlitewnik, naprawdę. Naprawdę. Dlatego powinien mieć statyw, bo mi się ręce trząsą. Słuchajcie, czy w tej dogrywce lepszy, kurwa, tak naprawdę, pamiętajcie. No, kurwa, <laughs> nie na dwóch, na jednego. Czy lepszy był Lechu? Czy lepszy był Ryciu?
No dobrze, wiem. Nie, dobra, dobra, nie, zajeb- zajebiście reagujecie. Lechu tu, tutaj Ryciu. Prawa Ryciu, lewa Lechu. Raz, dwa, trzy. Dogrywka jeszcze. No Sage się widzę nieuparty, nieugięty. Dobra. Jeszcze jedna. Może ta ostatnia dogrywka. O. Pardon, nie powinienem mówić, że ostatnia, bo nie wiadomo. Druga dogrywka. Rozstrzygnie.
No to lecimy teraz a cappella. Może przynajmniej nikt z bitu nie wypadnie.
No i bardzo fajnie. No i dobra.
Odwracamy kolejność po dwa.
Dość śmieszne.
Po dwa wejścia, po cztery. <laughs>
Po dwa wejścia, po cztery.
Mamy jakiś temat do inspiracji, czy nie mamy?
Bez tematu tym razem.
Jedź mu jak kurwie i ty mu też jak kurwie.
Czyli Lechu, Ryciu, Lechu, Ryciu.
<laughs> I tyle. I tyle w temacie, dobra.
Po tej walce, mordo, będzie ci potrzebna niania. Twoja niunia jak Zelmer, ma siedem pozycji do ssania. I to jest kurwa tak, ja nie zamulam, jemu niepotrzebny jest kurwa sprzęt, bo ma w nosie odkurzacz.
Przejście.
Wow. Mówisz, niania, jesteś marny, bądźmy szczerzy, bo niania to by cię wysłała na karny jeżyk. Mówisz, że jestem gruby, jedziesz tak Ryciowi, no kurwa, przygarnął kocioł garnkowi.
Przejście.
Jest niezła z ciebie zwała, ziomal. Jaki garnek, ty już żeś się zagotował. I to jest kurwa tak, on dostanie tutaj lanie, on dostanie lanie, bo to jest moje kurwa pierwsze danie.
Spinasz się i myślisz, że pance masz ziomie, a masz mordę, jakbyś nosił garnek na głowie, yo. Ty się spinasz, ja mam chill out chamie, wsadził głowę w pralkę i włączył wirowanie.
Koniec! Kurwa, w ostatniej chwili, patrz. <laughs> Ale no. Kurwa się rozkręcili, nie? Ale dobra, słuchajcie, tylko tą dogrywkę. Tę dogrywkę, tylko, tylko. Przepraszam. Lechu! Ryciu! Panowie, zapraszam jeszcze raz, mniej więcej. Ryciu, Lechu, prawa Ryciu, lewa Lechu. Raz, dwa, trzy. No, mamy to. Tę walkę wygrywa Ryciu. Zajebista walka, naprawdę zajebista. Jeżeli kiedyś nie będzie zajebista, to nie powiem, że była zajebista. Żeby nie było, że każdą chwalę. Było mega.